Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się we Vlogmasie numer <laughs> Jestem z Aleksem i postanowiłam, że wykorzystam to, że on akurat jeszcze jest trochę przeziębiony.
7.
To wykorzystałam go i znieśliśmy wszystkie dekoracje. Zrobiliśmy sobie, ja zrobiłam sobie kawkę, on zrobił sobie, znaczy ja dla niego zrobiłam herbatkę, obejrzeliśmy sobie jakiś tam świąteczny film na Netflixie. Są naprawdę ekstra te filmy i my bardzo lubimy je oglądać, nie?
Kończą się wszystkie tak samo.
<laughs> Kończą się wszystkie tak samo. I powiem wam, że Alex, oglądaliśmy właśnie ten film, bo my lubimy takie, wiecie, takie, znaczy ja lubię takie świąteczne, romantyczne, że gdzieś tam ktoś tam gdzieś wyjeżdża, poznaje sobie na przykład chłopaka i gdzieś tam zostaje na zawsze. O Jezu, kochany, takie fajne są te filmy. I Alex już od połowy filmu mi mówił, mamo, to się skończy tak, tak i tak. Ja mówię, dobra, synku, oglądamy, bo my lubimy takie filmy oglądać. No, <laughs> co ty tak tutaj na jednej nodze? Alex jest w piżamie świątecznej, poczekajcie. W piżamie świątecznej i ma nawet zipy świąteczne.
No,
Ma nawet zipy świąteczne, które dostał wczoraj od kolegi. My mamy bałagan totalny. Słuchajcie, na blacie stoją kwiaty, bo zaczęłam ściągać tu z półeczek, bo znieśliśmy wszystko i będziemy dekorować naszą chałupę na święta. Mam nadzieję, że w końcu poczujemy ten klimat. No chyba <laughs> na razie nie czuć.
na razie nie czuć.
Na razie sobie włączyliśmy ognisko, może sobie włączymy jakieś kolendy i będzie tak świątecznie. Zaczynamy. Zobaczymy, czy lepiej jest ze światłem, czy bez. Tadam! Chyba lepiej będzie ze światłem, więc włączamy światło i już przygotowujemy tutaj rzeczy.
Z.
Zobaczcie, ile tutaj my wszystkiego mamy. Wy się pytacie, czy ja coś jeszcze kupuję sobie z dekoracji? No więc zaraz Wam pokażę i sami osądzicie, czy ja mam jeszcze coś dokupować. To oczywiście jest nie wszystko, bo jeszcze stoją chyba 3 pudła, nie?
No.
3 pudła stoją jeszcze na zewnątrz, tak.
Trzy takie. Nie, dwa takie i jedno trochę mniejsze.
Dwa takie i jedno trochę mniejsze. Tu już mamy puste, więc mam jeszcze trochę dekoracji, tylko nie wiem, czy wszystkie po prostu będziemy, no wyciągać, no bo wiecie, też tak nawalić tego wszystkiego, to co za dużo, to niezdrowo.
Za dużo to niezdrowo.
No i tutaj będziemy właśnie zaczynać ustawiać, myć te półeczki i zaczynać ustawiać, dlatego tu taki się zrobił lekki bałagan. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak mieliśmy zrobioną dekorację na tamte święta, to jest vlogmas numer 1 2022. Jak nie zapomnę, to tutaj zrobię informacji pod filmem, wrzucę Wam link do tego filmu. Przypomnisz matce?
Nie wiem.
Nie wiem, jak nie zapomnę, nie? No, dobra, zaczynamy. Od czego zaczniemy? Może zaczniemy od dechy. I powiem wam, że jak ją wyciągnęłam, to się tak ucieszyłam, bo zapomniałam całkiem o niej. Nie wiem, czy wy też macie tak samo, że zapominacie o dekoracjach, które macie w kartonach. No to się tak rzadko używa, tylko przeważnie maks 2 miesiące, więc zapominamy przez te następne 10 miesięcy, co mamy z dekoracji. Dobra, mamy tutaj, podaj Aleks tą łapkę, co zawsze Wam mówię i co też wrzuciłam Wam do rozdania. To tutaj jest jeszcze taka łapka i ona później mi ląduje tutaj, tam z tyłu mam taką, no wiecie, taki pojemniczek, gdzie wsadzam i tam właśnie ona docelowo będzie. Jedziemy dalej. Mamy tutaj takie dwie choineczki i te choineczki kiedyś kupiłam w Mrówce. One dają naprawdę przepiękny efekt, jak je sobie gdzieś wsadzicie. Ona tam chyba 6 zł jedna kosztowała, więc bardzo polecam. Oczywiście mamy tutaj głóg, tak? To jest chyba głóg. Kupiłam kiedyś na Allegro. Tu mamy świecę. Kiedyś Maja dostała właśnie taką świecę. Weź Aleksik ją tam gdzieś postaw, żeby nie spadła. Mamy sanki, które właśnie Aleks zauważył, że nam się rozwaliły, ale to nic. Mamy, w końcu znalazłam po całym roku klej na gorąco, więc tutaj za chwilę będziemy działać. Takie oto narty.
Narty.
Tu mamy taki talerzyk, który dostałam w tamtym roku chyba od mamy na urodziny. Merry Christmas. I do tego był kubeczek. Do tego jeszcze mama kupiła mi kubeczek. Tu mamy takie coś i to jest chyba...
To było na stół. Nie.
Nie, to jest do pasty do zębów. To jest do łazienki ogólnie. A, właśnie, widzisz? Nie wiem, jeszcze muszę poszukać. Mam jeszcze na mydło coś takiego do łazienki, więc widzicie, sama sobie przypominam teraz, co jeszcze jest. Więc to było do łazienki, ale my, że pasty tak nie kładziemy, no to po prostu gdzieś to dekoracyjnie sobie stawiam. Dziadki do orzechów. Mamy tutaj takiego dziada.
Tak.
I takie, oczywiście chyba kupowane wszystkie w Pepco. Te to na pewno, a ten?
A ten nie wobi?
Albo w Action? A nie w Action?
Nie.
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie pamiętam dokładnie. Tu mamy takie dziadki do orzechów. Dobra, co mamy dalej? Mamy choinkę i to są rzeczy, które jeszcze kiedyś mieliśmy srebrne dekoracje, więc tu trochę zostało. Tu mamy takie 3 reniferki, to jeszcze angielskie dekoracje są. Domek. Domki zawsze pięknie wyglądają i ten domek się świeci. Ciekawa jestem, czy jeszcze się świeci. Weź Aleksik, spróbuj włączyć.
Świeci się.
Świeci się, dobra, to wyłączaj go, bo trzeba będzie sprawdzić w ogóle baterię i dokupić, bo tak powiem Wam, że dużo się świeciło w tamtym roku, tu nawet dno wypadło z tym światełkiem. I tu jest jeszcze taki sam renifer.
Okej, dalej. Te zawieszki, słuchajcie, ja wieszam je sobie na ścianie i one tak fajnie wyglądają. Możecie sobie zawiesić na ścianie i gdzieś tutaj za to na przykład zaczepić coś jeszcze, albo tutaj za ten haczyk. Bardzo fajnie wyglądają i jeżeli... Ja będę Wam po prostu mówiła mniej więcej z tego, co pamiętam, skąd ja mam właśnie takie dekoracje. Więc to mam z Kika i ja widziałam, że to jest jeszcze w Kiku i to też chyba kiedyś kosztowało 6 zł. 2 lata temu to kupiłam. Domek, który kupiłam sobie w tym roku, słuchajcie, to jest domek z Pepco <laughs> i tu czeka, o, wgniotła się trochę, i tu czeka gąbeczka, która gdzieś tam położę też na zlewie przed świętami, więc tu mamy taką nową dekorację, którą zakupiłam w tym roku. Przestawisz, Aleksik, to dalej do tyłu, gdzieś na blat, bo tutaj no, będzie więcej miejsca. Tu jest taka świeczka, tu się wysypuje ten sztuczny śnieg, wstawia się taką świeczuchę, też to fajnie wygląda. Obrazek, który namalowała mi Maja i chyba będę musiała w tym roku ją poprosić, żeby narysowała mi takiego dużego pick-upa, bo mi się bardzo podobają takie obrazki. Mikołajki, które są już bardzo długo z nami. Zobaczcie, to są moje dzieciaki na zdjęciach. Tu się trochę jedno...
I ja.
I ty takie miałeś bujne włosy. <laughs> Więc je wieszamy na choince. Tu mamy coś takiego, tu można włożyć sobie tea lighta, świeczki. Tu mamy taką i tu mamy taką, to jest z wosku pszczelego. Ja też bardzo lubię takie świece. W tym roku są mega drogie, bo chyba widziałam za 39 zł u nas w sklepie takie świece, no ale wiadomo, że to jest po prostu ręczna robota i no trzeba za to wziąć trochę kasy. Tu mamy takie zawieszki, z racji tego, że mam chłopców w domu, to mamy takie samochodziki i tutaj to pójdzie do bombek. Słuchajcie, zaraz Wam bombki też pokażę mniej więcej.
Takiego Mikołaja takie lat.
I mam takiego Mikołaja i takie laski. Dobra, sobie tutaj je położę, żeby już nie przeszkadzały. Konia. Konia możecie kupić w Teddym, jak macie Tediego. <coughs> Przepraszam, bo aż się zapowietrzyłam. Jak macie Tediego, są mniejsze, większe. Ja kupiłam sobie takiego. O, jeszcze jest cena. 15 zł kosztował. Wiem, że w tamtym roku były droższe, więc tu macie takiego konia. Kule. Ja Wam zawsze mówię, że ja uwielbiam kule i kiedyś mieliśmy jeszcze więcej tych kul, nie wiem, gdzie one się podziały. I tu są takie kule dla chłopaków do pokoju, Maja też miała. I tu jest druga, więc tu mamy dwie, a tu mamy taką.
I śpiewa.
Śpiewa, to pokaż, jak ona śpiewa. O, widzicie? Taka piękna kula i ona śpiewa. <laughs> I ona gra.
Oj.
I ona gra, tylko trzeba uważać z tymi kulami. Już Wam mówiłam, że ja co roku wyciągam takie właśnie oto łapki do piekarnika.
Takie łapki do piekarnika i one fajnie wyglądają. Też jest taki akcent czerwony, świąteczny. Ubranka na butelki, na butelkę jest tu takie. I to jeszcze miało czapeczkę. Za chwilę to się skończy. I to jeszcze miało czapeczkę, ale nie wiem, gdzie ta czapeczka jest. I tu jest takie mniejsze. Też można w Pepco kupić. O, tu jest czapeczka, zobaczcie. Ciach pyk, zakładacie sobie na butelkę i fajnie to wygląda. Renifery, tu taki, tu taki. Mam dwie choinki i one też kiedyś kupiłam je w Pepco. One nie świecą, po prostu tak dekoracyjnie wyglądają. Poczekajcie, zaraz się tu przetransportuję trochę. Świeczki, oczywiście świeczki, nie wiem czy...
Mamy jeszcze dwie.
Mam jeszcze dwie, ale one, czy one nie były białe?
Tylko że
Nie, chyba nie, chyba taki kolor miały, bo one były w tym stroiku na stole, ale to też wszystko możecie zobaczyć, jaki stroik robiłam właśnie w tym vlogmasie. Okej, tu mamy taką choinkę. Podejrzewam, że z Pepco jest ta choinka. Nie ma ceny, ale też fajnie się prezentuje gdzieś tam na blacie. Następny renifer, następna choinka. Jest tego naprawdę sporo. Tu mam jeszcze taką choinkę, którą kupiłam kiedyś w Anglii. I powiem Wam, że ile razy ona była taka, wiecie, wygnieciona, to ona się zawsze odkształca i fajnie wygląda. Tu są te choineczki takie zwykłe, które kupicie wszędzie.
tato już się nie odkształca.
Ta się chyba już nie odkształci. Się śmieję, że to są choinki. Kiedyś mamy nasze miały do czyszczenia butelek takie, nie wiem jak to się nazywało. Nie pamiętam jak to się nazywało, ale i się śmieję, że to właśnie jest to. I tu mamy jeszcze taką, tylko oczywiście to wszystko trzeba, wiecie, no przetrzeć i trzeba to wszystko ładnie rozłożyć. No i tu jest jeszcze taka. I ta też jest świecąca. O matko, aż mi zaschło w gardle. No i napis Merry Christmas. Dobra, przechodzimy dalej, jak widzicie. Tu mam dalej girlandy. Słuchajcie, girlanda. Dwie sztuki, tak, dwie sztuki. I ja sobie układam je właśnie na tych półeczkach. Tak robiłam w tamtym roku i tak chyba zrobię w tym roku, zobaczymy. Następnie, z tego co mi jeszcze angielskie rzeczy zostały, to tutaj mam takiego renifera, można coś nałożyć do środka i też będzie ładnie to wyglądało. Ach, najważniejsze, zawsze się pytacie, że ja mam tyle dekoracji, a czy mam szopkę? Słuchajcie, mam taką piękną szopkę i dzięki naprawdę Bogu, że ona mi się nie zbiła, tylko tutaj mi się odłamało to skrzydło anioła, ale zobaczcie, tego tak nie widać. I jest przepiękna, a gdzie chodzę, to po prostu ciężko mi jest dostać szopkę. Gdzieś widziałam ostatnio takie pojedyncze były pojedyncze figurki, ale gdzie ja to widziałam? Kurczę, nie pamiętam. Coś, co Wam polecałam z Kika, to o, nawet zobaczcie, ceny są jeszcze. 18 zł kosztowała taka gwiazda, ja tu wkładam jakieś surówki, jakieś śledzie. Małe choineczki, tylko wybaczcie, ale wszystko jest oprószone śniegiem. Zaraz zobaczymy, czy jest cena.
Nie ma ceny, ale one też są, nie, te są z Action. Tak. I to chyba też jest z Action. A ja wam powiedziałam, że kupiłam w Kiku. To nie. To chyba nie. Bo ja chyba je kupiłam w Action, ale w Kiku są bardzo, bardzo podobne. Kurczę, już sama teraz nie wiem, nie chcę wam wprowadzać w błąd, ale wiecie, no czy tam, czy tam, to sobie znajdziecie, jakbyście chcieli. Coś, co wam ostatnio też pokazywałam, to jest taka łycha na łyżkę i to jest bardzo fajne.
Na łyżkę.
Tu mamy takiego Mikołaja.
Na ciastka.
Właśnie ten Mikołaj był z tym i jeszcze, no tak, było właśnie ta mydelniczka do położenia tego mydełka.
Na ciastka. Jeszcze coś było chyba. A to na ciastka było?
No to zawsze brałam na ciastka. Tu mamy gwiazdkę. Ta gwiazdka była przy słoju z Pepco. I tu mamy właśnie górę od tego słoja, a w słoju stoją aktualnie tam moje trawy. Za chwilę będzie to wszystko wyciągnięte i będzie świątecznie. Czubki, których mamy sporo, bo w tamtym roku mieliśmy rozkminę, który czubek pasuje i co chwilę jeździłam i dokupowałam nowe. Serwetki Wam pokazywałam ostatnio, tu mamy jeszcze taką. Mamy pompony, które wieszałam też w kuchni, ale w tym roku chyba tego nie będę robić. Tu mamy taką dekorację, takie piękne brylanciki. Jest mój wieniec, który wieszam na drzwi i tutaj ma on, widzicie, te światełka. Tylko w tym roku chyba też zaczepię inne, bo wkurza mnie, że ten kabel tak widać. Następnie kubki. Jestem kubkową maniaczką, więc kubki muszą być. Ten mamy z Action, proszę bardzo, to jest Pepco, Pepco, Pepco. <laughs> To jest z Anglii, tu można nałożyć na przykład cukierków i tutaj na przykład nalać mleczka dla Mikołaja, albo cukierków, tylko już tu mi się trochę wybił.
Albo tu mleko, a tu ciastka.
Albo co? No, a powiedziałam odwrotnie?
Powiedziałeś tu cukierki, a tu mleko dla Mikołaja.
A, no, to dobra, widzicie, dobrze mieć tutaj ten. No i właśnie mama mi w tamtym roku kupiła też taki kubek Santa. No i tu są Błażejka kubki, proszę bardzo. I ten jeden, jedyny skrzat, którego zrobiłam i który jest z nami już chyba też trzeci rok. Mikołaj z Pepco kosztował 30 zł. Czekaj, Aleksik, bo tu nie widać.
I portki.
I portki na butelki, jakbyście chcieli postawić na przykład, żeby ładnie wyglądały butelki z jakimś trunkiem. No i takie, wiecie, takich pierdółek już Wam nie pokazuję, bo naprawdę byśmy tutaj spędzili dużo czasu. A co Wam jeszcze pokażę, to Wam pokażę te rzeczy. Siedliśmy sobie, <laughs> bo powiem Wam, że trochę się tego nagrało, ale lecimy dalej. Tutaj mamy taką kopertę i tu mogą dzieci włożyć listy do Santy, czyli do Świętego Mikołaja. To kupiłam.
Do Sylwii.
<laughs> No, my tutaj się śmiejemy, bo taką mieliśmy kiedyś sytuację, ale dobra, kiedyś Wam opowiem. Tutaj mamy kopertę do Świętego Mikołaja i ją sobie wieszam i sobie też wisi dekoracyjnie. Jakby ktoś się pytał, to wtedy im kupiłam.
Podusie, które chłopaki dostali w tamtym roku chyba, czy 2 lata... Nie!
Nie, 3 chyba.
Ze 3 lata temu na Mikołajki, takie dwie podusie, ale to wszystko musi iść do prania, bo wiecie, jak to cały rok leży. Mamy tu taką poszewkę na podusie. Mamy taką poszewkę, ta jest bardzo ładna, w Pepco kiedyś kupiłam, więc jeżeli macie ochotę sobie zakupić, to właśnie w Pepco ją znajdziecie. Kupiłam sobie również poszewki z Pepco, ale nie za bardzo jestem z nich zadowolona, bo słuchajcie, z tej strony są takie ładne, a z tej strony zobaczcie, co się z nimi zrobiło. I ja nie mam kota! Ja nie mam kota i to się tak porobiło, ale one też już chyba ze 3 lata mają. Co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze mam taką poszewkę z takim reniferem, piękna i możecie ją, oni zawsze tu podchodzą i ją tak czuchrają, że później jest odwrotnie ten rysunek, nie? Że złoty jest renifer, a tło jest białe, albo odwrotnie.
No zawsze
Więc tu jest taka, też muszę ją bardzo delikatnie wyprać. Co mamy jeszcze? <laughs> Tu chłopaki siedzą. Jeszcze mamy taką Hello Winter, ale matko, naprawdę muszę to wszystko poprzepierać. Zaraz to pójdę na stawie, żeby to już mi się poprało. Poszewki, które jeszcze mam. Powiem wam, że sama jestem zaciekawiona, bo zapomniałam, że mam te poszewki. To są te i to są też poszewki z Pepco. One tak wyglądają. Muszę kupić chyba jednak te wkłady. Tu mam następną, ta to jest mega taka, wiecie, porządnie zrobiona i z nią się nic nie dzieje. Ona jest taka mega gruba, bardzo fajna. I tu mam chyba taką samą, dobra, tu mam taką samą. Aleks mi tu podsuwa. Kocyk też w Pepco zakupiliśmy. 2 lata temu chyba? Też chyba 2 lata temu, więc taki mamy kocyk. Aleks mi tu podsuwa. Kto to zrobił w tamtym roku?
Nie wiem.
Renifera? Błażej chyba mi zrobił takiego renifera w szkole. I tu ma jeszcze taki dzwoneczek, tu ma takiego roga.
A teraz kogo to jest?
Ale fajny! I go powiesiłam wcześniej na choinkę. A, zobaczcie, jaki ładny. Ja lubię takie rzeczy. Ale poczekajcie, zapomnieliśmy. O, tak. <laughs> O! Jakie świąteczne chłopaki! Robimy tutaj zdjęcie od razu. <laughs> Nikuś, nie podoba ci się czapa? Nie podoba ci się czapa? Dobra, lecimy dalej. Mam podusię, która też jest mega fajna, zobaczcie, z takimi pomponami i ją też kupiłam w Pepco, chyba 40 zł kosztowała, nie pamiętam, wiem, że teraz one chyba też tak kosztują. Taka. No i co? I mam brudne zipy i kapcie, to wam nie będę pokazywać, muszę to wszystko dać do prania. Takie kapcie w tamtym roku chłopcom kupowałam, a takie dla Mai. No ale wszystko idzie do prania i tak się rozglądam, czy mamy tu coś jeszcze. O, siedzą chłopaki. O, dzień dobry. Tak ładnie wyglądacie. Dobra. Zaraz zerknę, czy coś tutaj jeszcze miałam wam pokazać.
I ten Mikołaj z tyłu.
I ten Mikołaj z tyłu, że jeszcze nie spadł, to się dziwię, bo on się tak buja. O matko! Oh, powiem wam, że to jest dla mnie i dla Aleksa to jest masakra normalnie, jak zniesiemy te rzeczy. My cały czas kichamy, bo wiecie, no to wszystko jest... Chciał, nie chciał, to po roku czasu prawie leżenia, to jest zakurzone. I I musimy to teraz ogarnąć, więc w tym odcinku nie zobaczycie, jak jest ustrojone, ale na pewno zobaczycie w następnych, bo musimy trochę ogarnąć to wszystko. No, także mam nadzieję, że Wam się podobały moje dekoracje. Jeżeli tak, to piszcie w komentarzu, co Wam się najbardziej podobało. Coś chcesz powiedzieć?
Nie.
<laughs> Że lepiej się czujesz już, nie? Trochę. No, ale jeszcze siedzi w domu. No i fajnie, przynajmniej mi pomoże. Tak, a piesek siedzi na podłodze i chce do nas, ale zaraz go przytulimy. Dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszy vlogmas i zapraszamy Was na następny, czyli jutro. Życzę Wam miłego dnia, śnieżnego. Trzymajcie się, cześć.
Pa.